No.
Co jest?
Nic.
Tak?
Mhm.
A jesteś pewien, że nic nie mam, bo ja tutaj nie jestem pewien.
Nie.
Kurczak.
O co chodzi?
Bo ja...
Tak. No wiem. Wiecie, coś z Gredzie tak trochę sobie komputer zrobił nowy.
Trochę.
Hej, witamy wszystkich bardzo, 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 bardzo serdecznie w Minilancach, których dawno nie było, ponieważ Zgredzio robi sobie komputer.
Jest! Wreszcie, wreszcie, kurczak.
To jego wina.
Tu, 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 tu.
Masz bana.
Minila.
Mm, to co robimy dzisiaj? Oj, zbanowało go chyba jednak, sorry. Komenda głosowa unban z gry Panzigret Minilands. Okej, działa.
O. Okej.
Komendy głosowe są zajebiste w ogóle.
Sorry, że tak długo nie było, no ale...
Dobra, biję, bo trzeba lensy zdobywać, już mam cztery, to nie, nie pamiętam ile, chyba było pięć. O, cześć Zgredzie.
Siema. Spadłem, wiesz?
Mhm, okej.
I, i, i nie mamy wiaderka.
Tak, bo Zgredzio musiał sobie zrobić nową postać właśnie stąd, że jak widzicie jest w koperowej zbroi, którą sobie zcheatował.
Bo miałem format stracić wszystkiego.
To, to trzeba powiedzieć głośno. To nie, to nie jest nic złego.
No dobra, musiałem ci dać, bo, bo ja miałem tego formata, format miałem.
I utracił postać, niestety.
No.
Wszystkie zresztą, z, z multi tak samo, będziesz sobie musiał podcheatować trochę.
Jak to wszystkie?
No jak tej nie masz, to znaczy, że wszystkie straciłeś.
Bez jaj, no i zapomniałem sobie zrobić save'a na pendrive'a.
No właśnie, ja ci zapomniałem powiedzieć, że tu...
No dziękuję. Wreszcie są te minilancy, tak, wreszcie są te minilancy.
No, twoja wina.
Ja będę w Isaacu też będę. Isaac, czwarta osoba. Tak strzelam, myślę, że kurczę mi pozwoli, nie?
Planujemy tak sobie co jakiś czas, bo wiecie, że to jest trochę ciężko, jak się tak...
Pozwolisz mi, nie?
Trzy osoby muszą ci wysłać materiał, żebyś ty mógł go wstawić.
O, no i dobra, no i co myśmy tam w ostatnim odcinku robili? Ja byłem agentem, to pamiętam.
Wiesz co, chodzi... Jest taka sprawa, że mapy wszędzie niby usunęło, ale ja tu jakąś mapę posiadam nadal.
Mhm.
Chociaż cząstkowo usuniętą. Moglibyśmy zejść tam głęboko, nie. Wiesz co, nad tą wodą bym zbudował most. Taki dyrtowy, brzydki.
I wiesz co? Ile masz H P?
sto czterdzieści.
No to ja mam sto, bym musiał life fruit jeszcze tutaj poczytać.
Aha, no tak, bo to nie, tym zabrało ci to życie. Dobra, chodź, zbudujemy sobie ten mostek. Zbieraj sobie grzyby.
Budujemy most nad wodą. Cel dzisiaj nie gra roli dziś.
Serlic. Co?
<laughs> No moja wersja, nie? Wiesz, skręciła wersja.
Świeć mi tu czymś. Chodź Zgredzio, zanim cię utopię.
No. Już ci świecę.
To wychodzi, ziomek.
Tak, proszę.
Ej, ty miałeś trochę akcesorii, też je zgubiłeś przez to.
Dobra, ja to nadrobię. Albo zresetuj mapę i na nowo robimy.
Ja to naprawię. Dobra, to te odcinki też usunę.
Dobra.
Co już były. Tam coś pływa, boję się. Właśnie ja zawsze jak...
Sprawdzam.
Nie, nie, ja zawsze jak miałem w łódce pływać, bo sobie myślałem o tym, że ktoś tak na takie wielkie wody, takie oceany, taką łódeczką rybacką, malutką, taką wiecie, trochę jak kajak, takim czymś wypłynie i wiecie, taka woda wszędzie, nic nie widać lądu. Tak dziwnie.
Też. Też tak mam.
Jeszcze coś tam pod wami pływa, tak się wam wydaje, nie? Tak były takie filmy, że niby o potworze z Loch Ness, że koleś na takiej łódeczce drewnianej małej sobie siedzi, a pod nim takie coś wielkie pływa i w ogóle nie wiadomo co zrobić teraz.
No. No, ja mam taki lęk, jak na przykład sobie wyobrażę, że nie jestem w łódce, ale po prostu le-, yy, płynę w oceanie.
Mhm.
Sam, wiesz, płynę i wokół nic nie ma i się boję, że mnie zjedzą rekiny.
Nie, to ja miałem ostatnio właśnie, jak byliśmy u Zita na balkonie, tam on mieszka na ostatnim piętrze w bloku i właśnie był taki mały problem, iż, znaczy no nie problem, tylko ja tam sobie siedziałem, wiecie, taki mam niby lęk wysokości, ale jakoś sobie z tym radzę w miarę. No spokojnie sobie tam siedziałem, a w nocy później kilkakrotnie wstawałem. Oczywiście ja mam takie łóżko piętrowe, że do sufitu się dobijam główką jak wstaję, więc wstałem tak po prostu przerażony, że bałem się, że spadnę w śnie i chciałem się podnieść szybko. Tak jakby, bo wydawało mi się, że to już mi spada.
O kurde.
To...
Bolała główka, nie?
Tak, i uderzyłem właśnie głową o sufit.
<laughs> Wiem. Znaczy ja tak jeszcze nie wiem, ale jak ja mam czasami tak, że śpię, śni mi się coś, nie?
Chodź z Gredzio tędy.
Śni mi się.
Chociaż tam nie byliśmy, moglibyśmy zejść.
I się budzę, ale cicho, śni mi się, budzę się, co nie? I wiesz co jest?
Internet.
Zgaduj. Nie. Właśnie śni mi się, że nie mam internetu.
O, patrz co ja znalazłem.
O, nie no, budzę się i tak bym nie umiał oddychać. Ej, tu jest The is End map. Szybko, bo zginę. Szybko, szybko, szybko. Szybko!
Też.
Szybko! A! Okej, udało się.
O, w ostatniej chwili, bo już zrobiło.
Co to jest? To, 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 to.
Nie wiem, ja płynę tu na dół.
Ale dzi-, ej, skrzynka, ominąłeś.
Serio? Tu są kolce, uważaj. A tu jest jakaś pułapka chyba.
Dzięki za podpowiedź. Zginąłem.
Czekaj, musimy w jednym czasie podskoczyć. Trzy, cztery. Kurde, jeszcze raz, bo chcę podstawić coś.
Dlaczego? Trzy, dwie, jedną, zero. Piu! O.
Dobra.
Ej. Drzwi, otwórz je. No.
Co to jest?
<laughs> Dobra. Co to? Czekaj.
Ej, wiem, patrz, bo tu są drzwi, żeby się wejść tutaj. Wejdź tam, ja pójdę, spróbuję jakoś się wydostać stąd jeszcze.
Dobra. Fajnie, jestem górnikiem znowu.
Zawsze będziesz. To jest twoje przeznaczenie.
Bycie górnikiem.
O fuck!
Silvera. Ło, ho, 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 ho.
Zapomniałem, że tu coś jest. Dobra, poczekajcie, ja zrobię tak.
Okej. Tu by mi się przydało coś do świecenia, ale ja tu w ogóle nie mam itemów.
Tak w ogóle ostatnio sobie zacząłem pykać w Isaaca, nie? Pykam sobie, pykam. Pokonałem matkę, nie wiem, ja grałem pierwszy raz w Isaaca, pokonałem, pokonałem matkę za trzecim razem. Znaczy za... Bo dwa razy zginąłem, nie? Trzecia próba, dobra, matka pokonana. But jakiś taki duży. Taki pantofel miała. Taki czerwony pantofel. Dobra, pokonałem ją. Zaczynam kolejną rundę, idę, dobra. Przegrałem. Okej, jeszcze raz. Przegrałem, jeszcze raz, przegrałem. Co się wkurzyłem, poczekałem jeden dzień. Czyli wczoraj, poczekałem dzisiaj. Wchodzę, znowu gram. Doszedłem do przedostatniej e, tej matki.
Zginę! No nie, już podskoczyłem!
I zginąłem. O właśnie. Dokładnie, zginę, i zginąłem.
Tam chyba skrzynia była.
No, mówiłem ci tę skrzynię, mówiłem ci.
To zaraz tam wejdę.
Dobrze.
Mów Zgredziu dalej.
No już ci powiedziałem, że zginąłem.
Aha, no to myślałem, że coś jeszcze.
No i zginąłem.
Ogólnie taka mała jeszcze anegdotka co do, co do, co do tej sałatki, jeśli ktoś pamięta, którą grywaliśmy na gotowaniu.
No. No mów. No, słucham cię. No. No.
Jeśli ją wypijecie, znaczy zjecie, a później chcecie wypić coś jak Sprite, takie cytrynowe lemo, jakieś podróby z Biedronki, to nie róbcie tego, bo to jest ból po prostu, aby wam ktoś palił w gębie, nie wiem, zapałki.
Bardzo dobrze. No.
Fajnie jest.
Też tak sądzę.
Tak. Tak było.
<laughs> Sam sprawdzałem.
No tak ostatnio zaczęliśmy mówić. Tak było, tak śmiesznie.
Tak było. Sam sprawdzałem, wiesz, kurczak.
Kuźwa rekin.
Nie.
Zajebiaszczo. Muszę przed nim uciekać.
O właśnie, o co ci mówiłem o rekinach, że jesteś sam. Jak rekin, skoro ty jesteś nad, nad wodą?
Eee, no tak.
A może tego? Red Team.
Zaraz, tylko muszę go zabić.
Mhm.
Okej, zabity.
Okej.
Jebut.
Zginąłeś.
A może ty?
Może ja?
No.
No to za chwilę sprawdzę, czy zginąłem.
Okej, to jak już sprawdzisz, to mi powiedz.
No już spadłem, sprawdzę.
Eee, loot all.
Tu jest skrzynka.
Okej, mam. Gdzie jest skrzynka?
Dobra, co tam było?
Eee, dzida. Tylko coś tu jeszcze jest.
Dzida? A to od Nidali, czy nie? Czy inna?
Troszkę inne.
A no to nie chcę ryzykować.
Tu są... E, tu jest jakiś materiał ogólnie, tylko ja nie mogę go wykopać. Nie, nie rozpoznaję go jak na razie.
Yy, lensy. Lens, lens to jest.
O, ptaszka słyszę jakiegoś.
Ptaszka.
Nie wiem, czekaj, Medhiril to jest chyba.
Jak to słyszysz ptaszka, what?
E, ptaszki teraz śpiewają.
Jak to? Właśnie tak wczoraj bijam single. Słucham. Ćwir, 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 ćwir.
No. Śpiewają.
O co kaman? Sobie przypomniałem, że ty będziesz łapać różne owady i różne rzeczy.
Tak, i właśnie ja teraz wszedłem na minilancy, patrzę, ile motyli tu lata i w ogóle chciałem je połapać, wszedłem drugą postacią, ale niestety, no, znikły wtedy. O, spadłem!
Szkoda. O!
Czy ja tu byłem? Chyba nie. O.
W ogóle Kurczak, potem będziesz musiał mi pokazać, jak się wszystko obrabia i tak dalej i tak dalej.
Co obrabia? Jak co? Boże, jakiś zboczony.
No co? <laughs> Nie. Ja, ja sobie nie gadam.
No dobra, no. Jak chcesz. Czekajcie, ja się napiję czegoś.
Filmy mi chodziło.
Nie wiem, ja tak jakoś nigdy tego nie robiłem. Ogólnie, ogólnie myślę, że to dosyć trudna sprawa.
Chodzi mi o dźwięk. Chodzi mi o dźwięk.
Ostatnio właśnie, nie no wcześniej robiłem dosyć dużo z dźwiękiem, ale ostatnio po prostu usuwam szum i myślę, że to wystarcza. W miarę.
Mhm.
Bo dużej różnicy nie widzę.
Tylko jak ja słyszę, to, to tobie i tak szumi.
No, no wiem, bo jest, wiesz jak to jest z mikrofonem, o, o właśnie teraz na przykład mi się znowu podciszył, zaraz jak nie będę mówił, to się podgłośni i szumy są różne.
Właściwie raz na jakiś czas y, aż, y, słychać szum, raz nie słychać, raz słychać, raz nie słychać.
No tak, bo szumy są różne właśnie.
To jest materiał, którego nie mogę wykopać.
Okej. Super, rekin. No właśnie mówię, że tu jest takie coś.
Super Rekin. Mega Shark.
Dobra, poczekaj. To jest Mithril, tak mi się wydaje, dobra.
Ej! LOL! Widzisz tego Pink Jellyfisha?
No.
Mi się kojarzy ze SpongeBobem.
A mi nie.
Szkoda. Bo on łapał takie meduzy.
Jakby nie ta kuleczka i że bąbelki jakieś do mnie odchodzą, to bym się chyba nie widział pod tą wodą, szczerze. Ale to nic, dobra.
Ja, ja tutaj spadłem, ja już przeczesałem teren naszym sposobem, wiesz jakim. No i tam jest pod nami skrzynka.
Okej, to idziemy.
Ale tam się nie da, bez wiaderka.
Ja nie skoczę. Którędy?
No już ci mówię, chodź. Nie to.
Dobra, dwieście pięćdziesiąt siedem dostaję damage'a. A tam jest żelazo na dole.
Aha.
Aha.
Drzewencję pokopię, dobrze?
Ogólnie to też pisaliście, żebyśmy wszystko robili na odcinkach, kopali i tak dalej, no to dobra.
Cyćko.
Cyćko będziemy robić w takim razie.
Cyćko.
Cyćko. Tu jest domek jakiś, tu był torch, workbench, chair, no Thompson, coś.
Ej.
Tu są dwa domki, to jeden jest z ceglanym dachem, czyli coś to może być ciekawego.
No nie godaj, paciuloku.
Ja ci dam paciroku. Czy co to znaczy?
<laughs> Wiedziałem.
Wiesz co, Zgredziu, ja się przejdę gdzie indziej, bo tam są liny.
A wiesz co, patrz, słuchaj, słuchaj. Lina! Lina, to była lina!
No właśnie dlatego tam idę.
Ale ty złą stroną idziesz, bo tam można iść prawą, a nie trzeba iść.
Ale ja mogę iść do liny od razu. Ale daleko nie było słychać nawet.
No.
No. Oj, tu jest żelazo, ale to później wykopę.
No. No. Właśnie kurczę, kiedy będzie, kiedy minilansy? Co?
Mm, nie wiem, zastanowię się jeszcze.
No.
No Zgredzio musi wrócić ogólnie. No, co, co ja zrobię bez niego na tych minilancach?
No. Nic. No co?
Żaden nic nie zrobił. Żaden.
No chyba, a nie, dobra, tam mam iść. Okej, okej, to skaczemy. Parkiery znowu.
Parki. Właśnie, przecież przypomniałem sobie, co... Y, przy, przypomniałem sobie, co mieliśmy szukać. Shadow Key'a, nie, nie pamiętasz?
Ale to ktoś mi pisał, że on jest w dosyć głębokim miejscu, bo my się tak z X-Playem trochę tam gadaliśmy.
A właśnie. A propos. <laughs> Wgrałem sobie tą mapkę na singla. Wziąłem sobie moją epicką super postać z Gredzia, z super kosmiczną platformą z Gredzia.
Tak.
Wziąłem sobie moją ultra epicką wyrzutnię rakiet świąteczną.
Tak.
Rozwalałem wszystko i przeszukiwałem całą mapę. I ta mapa jest nieskończoność długa. I tam po prawej jest dungeon, na samym końcu mapy pod nami są te kropeczki świecące, to już odkryłem, co to jest. To jest Hellstone.
<gasps> Jać.
No no.
Dobra, tu jakieś parkury trzeba odstawiać.
O! Bird statuę, bird.
Beryt. Tu mam jakieś potionki, takie, wiesz...
Bird, no.
Uuu, chodź tu, ziomek! Mogę zmienić swój ubiór.
What?
Jak się zrobi komodę, to można przy niej podchodzisz prawym, klikasz i zmieniasz swój ubiór przy tym. Nie wiedziałem o tym.
Lol.
Jo, pier... znaczy kolor swojego ubrania możesz zmienić i tak dalej.
A ja tutaj mam skrzynkę.
Statua potiona, okej, bierzemy. Tutaj też mam skrzynkę. I luma mam, o, fajnie. Aglet.
siedem... O! Depth meter. Co to robi?
Nie widać tego. Mierzenie głębokości to jest.
O! Ile... No faktycznie, ile jestem stóp pod... Pode mną.
Czy co, ja sobie tą kostkę zetnę, bo ona ładna jest, ja sobie coś z niej zrobię. Później jakiś domek.
Dobrze.
Bo my to będziemy też mieli jakiś odcinek z budowania. Nie będziemy robić tak jak na multi, że będziemy ładnie budować w ogóle, tylko tutaj będziemy budować, żeby było jak naj... w jednym miejscu jak najwięcej ludzi, czyli taki domek zlepianka ścian po prostu, żeby tam się mieścili ci N P C-towie.
Tak jak było na Wojnie Królestw, nie?
Na wojnie i na pierwszym w sumie, bo na pierwszym to był jakiś rybo, kaczko, ptako, nie wiem, debilo statek zamiast domu.
Okej. Dobrze. Zobacz, gdzie jestem.
A w ogóle pierwszy raz zagrałem tak w Terrarię na singlu, to bez multi, jeszcze wtedy myśleliśmy, że multi nie działa w ogóle. To zrobiłem taki wielki dom, a później zrobiłem na, na jego suficie, tam był taki dach, wiecie, spadzisty jak tutaj. I tam zrobiłem tak jakby jego odwrotność i do góry szedł taki wysoki dom, tam akwaria jakieś robiłem, te biomy takie pojedyncze i tak długo tam grałem dosyć na tym save'ie.
No.
Kurczak konstruktor, really. Okej. Ale tego już mi się jakoś nie chce kopać, tej ścianki.
Powiedz mi, e, powiedz mi, co tam było, że mnie tak wołałeś, co?
Mm, wykopę to. I ci przyniosę.
Dobrze.
A tu jest potion. O.
Uuu.
Lesser Healing Potion.
Obserwujmy kuczyka. A właśnie na czubku tego dachu zginąłem.
Wiem, ja też.
A, okej. Nie, ty zginąłeś na czubku prawego dachu.
Nie okłamuj mnie.
Tyle.
Okej, ja tu... O, tu coś jakieś jeszcze takie kamienne, ja sobie tu skopę troszkę.
No nie goduj.
No nie gody.
Godusz, ja?
Ja.
Godusz. No nie goduj. <laughs>
Something about it. O, jest tu coś? Kibel!
Ki kibel jest! Szukałem tego!
Znalazłem kibel!
Daj. Wreszcie, dziękuję.
Spoko, już się, myśleliśmy, że się nie wysramy w ogóle na tej mapie. Dziękuję ci, twórco gry.
No i, i też pradawnym kurczakom.
Pradawne kurczaki też się przys-, przysłużyły do tego, ponieważ stworzyły tego kurczaka, którego widzicie teraz i on teraz gryzie.
A właśnie, kto to jest kurczak kurczak?
Nie wiem.
Bo tak słucham ostatnio Isaaca grasz, a jest jakiś kurczak kurczak. No koleś się pod ciebie, pod, pod kurczak próbuje.
Tak. Nie no, według niego sobie wziął taki nick, zanim mnie poznał, więc ja nie będę krzyczał na niego, bo to nie moja wina.
Ja bym go sejtował, bym mu na ogórników i bym mu powiedział, że jak się nie odczepi, no to zmieni mu nick.
I że węgla nie dostanie przez dwadzieścia lat i jego rodzina będzie przeklęta przez górników ze Śląska.
Tak. Snowmanowi tak zrobiłem i przez tydzień nie miał.
Przez tydzień to w ogóle on ledwo przeżył. On umie musiał nocować trochę.
Mhm. I musiał zbierać kartki, żeby tego, żeby sobie zapalić piec kartki.
Ognisko robić chciał ogólnie. Ale mu nie pozwalałem w domu.
Przez siedem dni. To był survival.
Survival Island. Wow, ale mnie zmorzyło troszkę. Spać mi się chce tak lekko.
Maverick Beard, polecam.
Nie.
Jest fajny, ja w to grałem pół godziny, nie? Oczopląs.
To Heksagona sobie pograj.
Grałem. Doszedłem do trzeciej planszy.
Ale one są odblokowane chyba wszystkie naraz, tylko możesz sobie przejść po prostu.
Nie, nie. Nie, bo to jest tak, że masz pierwszą, przez jak się wytrzymasz dziesięć minut, nie, bez deda, przejdziesz do drugiej.
Aha.
Wytrzymasz dwadzieścia sekund, przejdziesz do trzeciej.
Okej.
No. I to jest oczopląs.
Wiem, widziałem to Mandzio chyba to nagrywał i wtedy jeszcze oglądałem Mandzia przez jakiś czas, a teraz to już w ogóle nic nie wrzuca, więc go nie oglądam.
Jak to nie?
Wrzuca coś? Ja nawet nie patrzę. Jak Minecrafty, no to ja nie patrzę.
O, jakieś tam mody, mody, jakieś mody tam. Mody, nie lubię, nie podoba się.
Ja też ogólnie nie lubię modyfikacji. Właśnie takich zmieniających cholerę gry nie lubię.
Ja ogólnie lubię, lubię mody, ale nie lubię takich modów, co zmieniają wszystko. Ja mogę na przykład, jak sobie ja mogę wybrać sobie, no, mogę na przykład wybrać do Minecrafta, nie wiem, Optifine'a, żeby polepszyć jakość, ale to mi tak niepotrzebne na moim nowym komputerze.
No dokładnie, takie ulepszające, o. O, do, dokładnie, dokładnie. No już, pane będziesz panował.
No, bo sześćset F P S-ów na full wszystkiego, więc.
Chyba. <laughs> Chodź za tych drewnianych trochę.
<laughs> Albo na przykład do Isaaca H P ile mają. Tak jak Snowman wgrał.
A to jest ten Spider Mod. Ale tam też można cheatować. To jest taki swoisty cheat engine do Isaaca.
Próbowałem Cheat Engine'em, nie udało mi się. Znaczy próbowałem tylko tak je, jednym sposobem, z moich milionów sposobów.
No właśnie, ja nie mogę tego. Nie skopuj nas.
Chodź zobaczę, co tu jest. Ja idę w tamtą. Brym, brym, brym.
Zróbmy.
Nie idź za mną!
Jak ty? O, patrz, Hellstone będzie, zobaczysz. No zaświeć.
Eju.
Widzisz?
Co to jest? Tam jakieś kolce są, ziomek.
No, kolce, kolce, a na, na Hellstone kolce.
To jak my tam mamy zejść?
No, kiedyś będziemy mieć latanie.
A, no tak.
Bo ja odkrywałem kilka skrzynek i tam, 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 tam na streamie.
To podpowiem ci, że tam za tą wodą możemy jeszcze pójść do góry.
A to było dawno.
Chyba. Nie godej!
Jegody.
Nie godej. Dobra, najpierw może zrobimy tak, że... Że... Czy już idziemy, czy kończymy odcinek? Chodź, idziemy jeszcze szybko.
Okej.
Ja, skoro po takiej długiej przerwie, to myślę, że możemy jeszcze zrobić no spokojnie odcineczek, także moi drodzy,
No. Eee. Tak. Na spokojnie odcineczek zapraszam was pan Ziegler wraz z Kurczakiem. Ej!
cicho. <laughs>
<laughs> Nie śmiej się ze mnie.
Ale mi suszy po tym czosnku w tej sałatce, ludki.
O!
To jest w ogóle...
Przypomniałeś.
Słucham.
Przypomniałeś mi.
No.
Mam chipsy.
Ja też, kebabowo i jeszcze czosnek na nich jest na opakowaniu.
Ale ja mam lepsze chipsy. Wiesz jakie ja mam? Znaczy kebabowe są dobre.
Ruskie, nie, nie, śląskie.
O, dziękuję!
Śląskie chipsy masz.
A nie, myślę, że to jest moja parasolka.
Masz śląskie chipsy?
Nie ma takich, są wiejskie.
Wiejskie ziemniaczki.
Jaczki. Mm.
Albo kiedyś były też takie czosnkowe chipsy. One były w takim opakowaniu, ich były chyba trzy smaki tych chipsów. Ej. Ale one były nie wszystkie dobre. I właśnie ja jadłem te czosnkowe głównie.
Jaki?
Tych takich czosnkowych.
Ja lubię Fromage i Fromage.
Co to to?
No, no,
A to oko lata. Nie, bo coś wyleciało, ja się dziwiłem, co to jest.
wkurza mnie zmiana tego ekranu.
No, ja też właśnie kiedyś myślałem, że mi się coś zepsuło, wiesz?
No.
Tak, mamo, coś mi się zepsuło, wiesz? Akurat mama wyszła do pokoju. <laughs> Tak, o co ci chodzi, dziecko?
Ej.
Dobra, tutaj jakieś oczko mnie próbuje zaciupać i chyba mu wyjdzie. Dobra, nie wyszło.
Idę, idę, idę. Jestem zbawcą twoim.
Ale ja już żyję.
Dobrze. I co tam jest, powiedz mi?
Kamień!
Kamień, o, nowość jakaś.
O! Nasiona jeszcze dostałem, czekaj.
O, seedy.
A to jest ogólnie fajnie, ja bym tu chciał żyć.
No ale szkoda, że na krańcu nie.
To można sobie łóżko jakoś wykombinować. Kiedy mamy luma, to zrobić jeszcze coś tam wystarczy chyba.
Tam coś jeszcze na górze jest, widzę.
Czekaj, bo ja tam grzyb widzę.
Kopnę tam.
Dobra.
A. E. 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 Mm. Mm. Okej. Okay. Co ty robisz?
Chciałem postawić kloca. Ała, no i spadłem przez ciebie.
Chciałem postawić kloca, jak ta szczerość.
A co mam mówić?
Co ja mam ci godać? Hopie.
Jak to wysoko idzie, kurde no.
Dobra, tam jest takie wejście, ale to tam nie wiem.
Ty idź lewym, ja idę prawym.
Jasne. A później sobie zbierze.
Strzelajo, harpie, harpie strzelajo.
To gin tam. Jak mnie wyciulałeś, to teraz se gin.
O, wyspa latająca. O, dynie. Dynie.
Jakie dynie?
No takie bloki dyniowe przemienione z dyni.
Tak, one są z dyni? No tam coś widziałem takiego właśnie.
Nie. Chyba ginę.
A, to fajnie.
Nie przeleci. A, nie przeleci, widzisz?
Tam jest skrzynka jakaś?
Eee, no. Ale trzeba mieć Golden Key.
To przekop.
Masz Golden Key'a?
Aha, już idę.
Okej. Okej.
Tylko ciekawe, czy warto tam otwierać w ogóle.
A tu się okaże, że tutaj będzie...
Hexakill.
Nie Hexakill. E, Shadow Key.
Da. To już byśmy mieli dwie skrzynie kolejne.
<laughs> No. I pod nami coś jest, a tutaj się kopnę, okej?
Gdzie pod nami?
No.
To może ja.
Tutaj, nie pod tobą. Pode mną.
To co okłamujesz pod nami?
Ale czekaj, ja ci tu muszę zrobić przejście. Tędy.
Jo, co tu się dzieje?
Harpie atakują. Szybko wchodź, chodź, chodź, chodź. Już, już, już. Okej.
To jest na pewno dynia? Nie, to są copper bricki. Weź to wykop, ziomek!
Koper! O kurde, ile kopra. No to już się zwróci za moją zbroję.
Ło. Ale to są briki, z tego się chyba nie da zrobić, ty.
To nie jest tak jak Minecraft.
Nie.
Szkoda.
A ty myślałeś, że to dynie.
No bo tak wyglądało normalnie. Przemieniona dynia.
Albo wiesz, jakie teraz w jeden, dwa, trzy akcesoria wyszło dziwne?
Jakie?
Eee, szybciej dwa razy kładziesz te.
Bloki?
Eee, tak, ściany.
I co w środku jest?
Starfury Mana Crystal Geldkane.
O, to daj, bo ja nie mam nic.
Jak to było? Czekaj, tak się rzucało? Lewym się rzucało czy prawym?
E, czekaj, czekaj. Sprawdzę. Czekaj, nie.
Prawym.
Okej. O, Star Fury. Mój mieczyk.
Znowu będziesz magiem?
No, będę magiem. I co mi dałeś, mana kryształ? To wiesz co, zatrzymię sobie, potem drugi dostanę i szczytuję.
Mana kryształ. Tu jest jakiegoś jeszcze kunia. Ło, patrz, to jest kopra! I tam jest serce! Patrz!
Moje serce.
Joci! Ile kopra? Bierz to serce. Cześć.
Koperowy raj zostawił mi Z G. Okej. Kopiemy, co? Kopiemy kobra? Kopra?
Jasne.
Słyszałem, że się wyciszyłeś, słyszałem.
Wiem, ale musiałem. Dobra, ja będę skopywał stąd najpierw.
Bardzo dobry pomysł, że tutaj w ogóle przyszliśmy.
Tak, tylko że już dwadzieścia cztery minuty będziemy do końca kopać koper, ale na wasze życzenie, proszę bardzo.
Tak, bo wszyscy chcieli, żeby na...
Kopać na odcinkach, proszę bardzo.
Tak, to będzie.
Kopiemy koper. <laughs> Salutki.
Kopiemy koper. No i harpie atakują znowu.
Harpie atakują.
Teraz masz Starfury, to Starfury ma teraz ulepszony damage, bo nikt go nie używał wcześniej tak praktycznie.
Gin sta- jaki ja mam damage ten. Ej, ale za darmo mi lecą gwiazdki.
Tak.
Czemu?
Nie wiem.
Zabieg gwiazdek.
Zigred, chodź mi tu pomóc. Bo one mi ciskają po jedną czwartą H P. A nie, bazowego tylko, spoko.
Czyli...
Weź tu bij ich. Ja wykopę ile się da na razie. Znaczy ogólnie nie będziemy chyba teraz tego tyle kopać, tylko wykopiemy sobie tego troszkę na pewno. Tak.
Całe! Nie morduj!
Nie marnuj potencjału.
Okej.
Nie, bo myślę, że wiesz, jakbyśmy chcieli, to możemy przyjść sobie to wykopać nadal, nie?
Mhm. Wiesz co ja sobie muszę pobrać?
No.
Znaczy z, mo z mojej zgredziowej paczki. Eee, Meat Boya.
O, to jest zajebista gierka. Miałem ją nagrywać, albo na live ją...
Zrekordować, ja chcę.
Okej, to już Zgredzie nagrywa.
Okej, no to nowa seria.
Jeśli chcecie Meat Boya ze Zgredziem,
Tak. A, a właśnie, kurczak, ty zapomniałeś dawać lajki.
ja daję lajki, ale nie pod swoimi filmami.
Ale obrazek lajków. Bo ludzie nie wiedzą, jak to wygląda.
Wiem, bo liczę na to, że ludzie będą tacy dobrzy i dadzą i nie są.
Bo nie wiedzą, no i to daje, bo wtedy widzą, jak to wygląda, a tak to pewnie nie wiedzą, jak to wygląda.
<laughs> Ale to, to in, inny sposób na dziś.
I nie wiedzą, co kliknąć.
Dziś zrobimy takiego deala, że jak będzie czterdzieści łapek, to Zgredzie zaczyna serię z Meat Boya.
Tak, że jak będzie czterdzieści, to ja będę, no, Meat Boya robił. Bo ja jestem, bo, bo ja lubię takie gry, uwielbiam i jestem mistrzem w takich grach.
O, zginę!
Tak naprawdę nie jestem, bo nigdy w nie nie grałem, ale... Okej. Wiesz, co bym jeszcze chciał z tą yy, porobić tego?
Ale nie ze mną, ty sam masz to nagrywać.
Yy, ale... Ale nie, z Meat Boya sam. Ale chodzi mi o Bloody Trapland.
Nie, ja w to nie gram.
Czemu?
Ja nie lubię tej gry. Nie, nie, nie trawię jej po prostu.
Ja lubię takie gry. Dlaczego?
Nie mam pojęcia, nie trawię. Po prostu jak widzę tą grę, to mi odrzuca, nie wiem czemu. Zgredziu wraca, skończymy odcinek. dwadzieścia sześć minut, bo nie będziemy kopać.
Mm, okej. Odrzucać.
Okej, okej.
Demon A. Demon A.
Demon Eye.
A.
Może w następnym odcinku postaramy się coś zbudować lub zabić jakiegoś bosseła. To byśmy sobie zrobili lepsze E Q wtedy. A jak na razie wam bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy za oglądanie.
Okej. To bardzo, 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 bardzo serdecznie.
Bardzo!
My name is Zigret and like and subscribe this channel because I will contact our friends.
We are recording uh, the broadcast and
Yes, and we are, we are recording Terraria, Terraria, so we can play with.
it really get stuff, you know.
Yes, and we are O P players.
Yep. So, goodbye i tak dalej. To te czterdzieści łapek Zgredzio zaczyna nagrywać Meat Boya.
Yes.
Jeśli chcecie, to
forty likes, I start recording Meat Boy. Yeah.
I will. Czy coś.
No, I will start.
Takie my jesteśmy Anglisze w ogóle zajebiste.
No, Englishman.
Dobranoc.
Jak on cheatował! Jaki cheatuch!
LOL.
Mój brat! Mój brat to był. <laughs> Normalnie przeszedł przez ścianę tutaj tak.
To brat Zgredzia. <laughs> Wiem, wiem.
<laughs>
Dobranoc.
Dobra, no. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.